Mam 58 lat i przez całe życie myślałam, że znam swoją córkę, że wiem, jakim człowiekiem ją wychowałam. Ale 23 listopada, stojąc w kuchni w swoim domu w Kielcach, dowiedziałam się, jak bardzo się myliłam. Mieszkałam z Moniką i jej mężem Jakubem od roku. Po śmierci mojego męża Andrzeja, Monika nalegała, żebym się do nich przeprowadziła. Mamo, nie możesz mieszkać sama w tym wielkim domu. Sprzedaj go i chodź do nas. Będziemy rodziną, mówiła. Brzmiało to pięknie wtedy, w jesieni ubiegłego roku, gdy żałoba była jeszcze świeża, a perspektywa samotności przerażająca. Dom sprzedałam szybko. To była ładna nieruchomość w centrum Kielc, po dziadkach Andrzeja. Za pieniądze kupiłam mieszkanie w Warszawie, które wynajmuję, resztę zainwestowałam bezpiecznie. Chciałam być niezależna finansowo, nawet mieszkając z córką. To była mądra decyzja, choć wtedy jeszcze tego nie wiedziałam. Monika ma 31 lat, pracuje jako księgowa w międzynarodowej firmie. Poznała Jakuba 3 lata temu przez internet. Pobrali się w ekspresowym tempie. Jakub ma 35 lat, pracuje w IT, ale jak się okazało, ma bardzo specyficzne wyobrażenia o rolach w rodzinie. Pierwsze miesiące były normalne. Pomagałam w domu, gotowałam, sprzątałam, opiekowałam się ich małą córeczką Zuzią, która ma 2 latka. Czułam się potrzebna, ważna. Myślałam, że to naturalne. Babcia pomaga młodym rodzicom. Ale z czasem zaczęłam zauważać niepokojące sygnały. Jakub z tygodnia na tydzień stawał się coraz bardziej wymagający. Najpierw subtelnie. Pani Krystyno, może by pani zrobiła śniadanie trochę wcześniej? Muszę być o 8:00 w pracy. Potem bardziej bezpośrednio. Te koszule trzeba prasować inaczej. Proszę to przerobić. A w końcu wprost ordynarnie. Nie umie pani gotować normalnie? Co to za zupa? Moja matka robiła lepiej. Monika milczała przy tych uwagach. Czasami tylko rzucała mi spojrzenie, które miało chyba oznaczać przepraszam, ale nigdy nie stanęła w mojej obronie. Nigdy nie powiedziała Jakubowi, że przesadza, że jestem jej matką, a nie służącą. Zaczęłam czuć się jak obca we własnej rodzinie. Jak ktoś, kto jest tolerowany, ale nie szanowany. Jak gosposia, która mieszka za darmo, więc musi się przysłużyć. Kulminacja przyszła tego listopadowego dnia. Wracałam z spaceru z Zuzią, gdy usłyszałam przez otwarte okno rozmowę Moniki z Jakubem. Stanęłam pod balkonem i słuchałam. Ale jak długo to będzie trwało? Mówił Jakub. Twoja matka mieszka tu już rok. Ja mam dość tego, że ciągle jest w domu, że wtrąca się do wszystkiego. Jakub, ona pomaga z Zuzią, gotuje, sprząta. Pomaga? Ona robi to, co powinna robić. Mieszka tu za darmo, je za darmo, więc niech pracuje. Ale nie mogę wytrzymać tego, że traktuje ten dom jak swój, że ma zdanie na wszystko. Co chcesz, żebym robiła? Chcę, żebyś postawiła sprawy jasno.
Albo się podporządkuje i będzie robiła to, co jej każemy, jak ma być, albo niech się stąd wynosi. Ja nie będę żył w domu, gdzie świrkot kobiety decyduje o wszystkim. Zuzia bawiła się w piaskownicy, nie słysząc tej rozmowy. Ja słyszałam każde słowo. Świrkot, każdemu, podporządkuje się. Tego wieczoru, gdy Zuzia spała, Monika przyszła do mojego pokoju. Wyglądała na zdenerwowaną, ale zdeterminowaną. Mamo, musimy porozmawiać, powiedziała, siadając na krześle przy moim biurku. Słucham, córko. To znaczy, Jakub uważa, że powinniśmy ustalić pewne zasady dotyczące twojego mieszkania tutaj. Patrzyłam na swoją córkę, na tę dziewczynkę, którą karmiłam piersią, której czytałam bajki, którą uczyłam jeździć na rowerze, która teraz siedziała przede mną i mówiła o zasadach dotyczących mojego mieszkania. Jakich zasadach? No wiesz, ty pomagasz w domu, to naturalne. Ale Jakub czuje się niekomfortowo, gdy na przykład wtrącasz się do jego wyborów, albo gdy krytykujesz to, jak robimy zakupy, albo jak wychowujemy Zuzię. Czy ja krytykowałam? Mamo, czasami tak. Pamiętasz, jak mówiłaś, że Zuzia za dużo oglądaja bajki? Albo że Jakub za dużo wydaje na elektronikę? Pamiętałam. Powiedziałam to, bo Zuzia rzeczywiście siedziała przed telewizorem po 6 godzin dziennie, a Jakub kupił sobie trzeci komputer w rok. Myślałam, że jako babcia i doświadczona kobieta mam prawo do opinii. Monika, czy ty chcesz, żebym milczała na wszystko, co dzieje się w tym domu? Chcę, żebyś szanowała fakt, że to nasz dom i nasze decyzje. A co z faktem, że to twoja matka? Zapadła cisza. Monika patrzyła na swoje dłonie. Mamo, po prostu Jakub mówi, że jeśli chcesz tu mieszkać, to musisz zaakceptować, że on jest głową rodziny, że jego słowo jest najważniejsze. Poczułam, jak robi mi się gorąco. Głową rodziny? Jego słowo najważniejsze? W domu, w którym ja pomagam utrzymać porządek, gdzie opiekuję się ich dzieckiem, gdzie wnoszę połowę kosztów jedzenia z mojej emerytury? I co to konkretnie oznacza? Oznacza to, że nie będziesz się wtrącała w nasze sprawy, że będziesz robiła to, co cię prosimy bez dyskusji, że będziesz, cóż, bardziej pomocna, a mniej dominująca. Wstałam z łóżka i podeszłam do okna. Za szybą widać było światła Warszawy. Miasto, w którym spędziłam już rok, ale w którym nagle poczułam się obco. Monika, rozumiem, że masz męża i chcesz zachować spokój w domu. Ale czy ty słyszysz, co mówisz? Żądasz ode mnie, żebym była służącą we własnej rodzinie. Nie służącą, po prostu bardziej pomocną. A jeśli nie będę? Monika spojrzała mi w oczy i zobaczyłam w nich coś, co mnie przeraziło. Nie było tam miłości córki do matki. Była tam kalkulacja. To będziesz musiała znaleźć sobie inne miejsce do życia. Te słowa uderzyły mnie jak policzek. Własna córka, którą urodziłam, wychowałam, kształciłam, której przez 31 lat poświęciłam swoje życie, dała mi ultimatum. Bądź służącą albo odejdź. Usiadłam z powrotem na łóżku i przez długą chwilę patrzyłam na Monikę.
Czy ty wiesz, co właśnie powiedziałaś? Wiem, że nie jest łatwo, ale powiedziałaś, że jeśli nie będę usłuchana twojemu mężowi jak służąca, to muszę się stąd wynosić. Mamo, nie dramatyzuj. Nie dramatyzuję, córko. Stwierdzam fakt. Wstałam i podeszłam do szafy. Wyciągnęłam walizkę, którą przywiozłam rok temu. Co robisz? Zapytała Monika wyraźnie zaniepokojona. Pakuję się. Mamo, nie musisz... Możemy jeszcze porozmawiać. Położyłam walizkę na łóżku i zaczęłam układać w niej ubrania. Nie ma o czym rozmawiać, Monika. Postawiłaś mi ultimatum. Wybrałam. Ale mamo, nie ma żadnego ale. Podjęłaś decyzję, ja podjęłam swoją. Pakowałam się w ciszy, a Monika siedziała na krześle i patrzyła. Po 20 minutach wszystkie moje rzeczy były w walizce. Gdzie pójdziesz? Zapytała cicho. Do hotelu. A jutro znajdę sobie mieszkanie. Ale mamo, ty nie masz gdzie mieszkać. Uśmiechnęłam się po raz pierwszy tego wieczoru. Córko, zapomniałaś chyba, że jestem dorosłą, niezależną kobietą, która radzi sobie w życiu od 40 lat. Mieszkanie w Warszawie mam, oszczędności mam, emerytury też. Nie jestem żebrakiem, którego ratujecie z litości. Monika zbladła. Nie o to mi chodziło. Właśnie o to ci chodziło. I twojemu mężowi też. Myśleliście, że jestem bezradną staruszką, która będzie wdzięczna za każdą łaskę. Że będę służyć z wdzięczności. Zamknęłam walizkę i spojrzałam na córkę. Wiesz co, Monika? Może to i dobrze, że się tak stało. Może musiałam zobaczyć, jakim człowiekiem się stałaś, jakim człowiekiem pozwoliłaś się stać. Ja nie chciałam... Chciałaś. Wybrałaś męża, który traktuje mnie jak służącą i zgodziłaś się na to. Wybrałaś łatwe życie zamiast obrony własnej matki. Wzięłam walizkę i torebkę. Gdzie idziesz? Zapytała Monika, stojąc w progu. Gdziekolwiek, gdzie będę szanowana. Gdy wychodziłam z domu, Jakub siedział w salonie przed komputerem. Spojrzał na mnie z walizką i uśmiechnął się z satysfakcją. Życzę miłego wieczoru, powiedział ironicznie. Zatrzymałam się i popatrzyłam na niego. Jakub, mam dla ciebie radę. Gdy będziesz stary i samotny, a twoje dzieci będą cię traktować tak, jak ty traktujesz mnie, to sobie przypomnij ten moment. Uśmiech zszedł mu z twarzy. Wzięłam taksówkę do hotelu w centrum Warszawy. W recepcji uprzejma dziewczyna załatwiła mi pokój na kilka dni. Gdy zostałam sama, usiadłam na łóżku i po raz pierwszy tego dnia zapłakałam. Nie z żalu do siebie, ale z żalu do Moniki. Do dziewczynki, którą tak kochałam, a która gdzieś po drodze zgubiła to, czego ją uczyłam o szacunku, miłości i rodzinie. Następnego dnia zadzwoniłam do agentki nieruchomości i umówiłam się na oglądanie mieszkań. Chciałam coś małego, ale przyjemnego, w dobrej dzielnicy. Moja emerytura i dochód z wynajmu warszawskiego mieszkania pozwalały mi na całkiem przyzwoity standard życia. Trzeciego dnia znalazłam idealne mieszkanie.
Dwupokojowe, na czwartym piętrze kamienicy na Saskiej Kępie. Z balkonem, z widokiem na park. Właścicielka, miła pani w moim wieku, zgodziła się na natychmiastowe wprowadzenie. Pani ucieka od rodziny? Zapytała z uśmiechem, pomagając mi wnosić rzeczy. Ucieka się od nieprzyjaciół, odpowiedziałam. Od rodziny się odchodzi z godnością. Przez pierwsze dni w nowym mieszkaniu czułam się dziwnie. Wolna, ale i zagubiona. Przez rok przyzwyczaiłam się do życia z rodziną, do ciągłego ruchu, do obecności Zuzi. Teraz mieszkałam sama, w ciszy, tylko ze swoimi myślami. Ale szybko odkryłam, jak bardzo tęskniłam za własną przestrzenią, za możliwością jedzenia śniadania o tej porze, o której chcę, za oglądaniem filmów, na które mam ochotę, za zapraszaniem koleżanek na kawę, kiedy mi się podoba. Zapisałam się na kurs tańca towarzyskiego, zaczęłam chodzić na spotkania klubu książki w bibliotece, wzięłam udział w grupie wycieczek dla seniorów. Odkryłam, że życie po 50 wcale nie musi być nudne czy bezcelowe. Przez tydzień Monika nie dzwoniła. Ani razu. Ósmego dnia w środę rano zadzwonił telefon. Numer Moniki. Nie odebrałam. Po godzinie zadzwoniła ponownie. Znów nie odebrałam. W ciągu tego dnia dzwoniła 22 razy. Zapisywałam każde połączenie w notesie, tak jak robił to mój mąż, gdy miał jakiś konflikt w pracy. Krystyno, mówił wtedy, dokumentuj wszystko. Liczby nie kłamią. Wieczorem, po 22 nieodebranym połączeniu, wysłałam Monice SMS. Jeśli to pilne, napisz wiadomość. Jeśli nie, to nie dzwoń. Odpowiedź przyszła po 5 minutach. Mamo, proszę, odebrij telefon. Musimy porozmawiać. Napisałam z powrotem. Już rozmawiałyśmy. Postawiłaś mi ultimatum. Ja odpowiedziałam. Mamo, to nieporozumienie. Jakub nie chciał cię obrazić. A ty? Czy ty chciałaś mnie obrazić? Na tę wiadomość już nie odpowiedziała. Następnego dnia, w czwartek, przyszła do mnie osobiście. Portier zadzwonił, że córka chce wejść na górę. Niech pani jej powie, że nie ma mnie w domu, powiedziałam. Po godzinie znów zadzwonił. Pani córka siedzi w holu i mówi, że będzie czekać, aż pani wróci. Spojrzałam przez okno. Monika siedziała na ławce przed kamienicą, trzymając na kolanach torebkę. Wyglądała na zmartwioną i zmęczoną. Po 2 godzinach w końcu z niej zeszła, ale wieczorem wróciła z Zuzią. To było podłe. Wiedziała, że nie mogę odmówić wnuczce. Zeszłam do holu. Zuzia rzuciła mi się na szyję. Babciu, dlaczego nie mieszkasz już z nami? Tęsknię za tobą. Serce mi się krajało. Podniosłam wnuczkę na ręce i spojrzałam na Monikę. Wykorzystywanie dziecka to szczyt podłości. Powiedziałam cicho, żeby Zuzia nie usłyszała. Mamo, proszę, porozmawiajmy. O czym? O wszystkim. O tym, co się stało. O tym, że cię potrzebujemy. Nie potrzebujecie mnie. Potrzebujecie służącej. To nieprawda. Zuzia patrzyła na nas z niepokojem. Dlaczego jesteście smutne?
Zapytała. Chodź, skarbie, powiedziałam do wnuczki. Pójdziemy na lody, a mama pojedzie do domu. Ale ja chcę z wami. Zuzia zostaje ze mną, powiedziała Monika stanowczo. Monika, nie rób ze mnie potwora w oczach dziecka. Chodź, pójdziemy razem na lody, porozmawiamy. Poszliśmy do cukierni na rogu. Zuzia była szczęśliwa, że jesteśmy razem. Jadła lody i opowiadała mi o przedszkolu. Monika siedziała w milczeniu. Gdy Zuzia poszła się pobawić w kąciku dla dzieci, Monika się odezwała. Mamo, wszystko się rozpadło, odkąd odeszłaś. Co się rozpadło? Jakub jest zły, że musi pomagać z Zuzią. Ja nie nadążam z domem i pracą. Zuzia ciągle pyta o ciebie. I co z tego? Wracaj do nas, proszę. Na jakich warunkach? Monika milczała. Pytam, na jakich warunkach? Bo ultimatum nadal obowiązuje? Nie ma żadnego ultimatum. Jest. Twój mąż nadal uważa, że jestem zbędna w waszym domu? Jakub. Jakub się przekonał, że jednak byłaś potrzebna. Jako służąca. Nie jako służąca. Jako pomoc. Uśmiechnęłam się. Monika, ty naprawdę nie słyszysz tego, co mówisz, prawda? Słyszę, ale... Nie ma żadnego ale. Ty i twój mąż potrzebujecie kogoś, kto będzie za was robił to, czego wam się nie chce. Gotował, sprzątał, opiekował się dzieckiem. A ja potrzebuję rodziny, która mnie szanuje i kocha. My cię kochamy. Nie, córko. Wy mnie wykorzystujecie. To nie jest miłość. Zuzia wróciła do stolika. Babciu, chodź do nas na noc. Będę ci czytać bajkę. Serce mi się ściskało. Skarbie, babcia ma teraz swój własny dom, ale będziemy się często widywać. Obiecujesz? Spojrzałam na Monikę. Obiecuję, ale to zależy też od mamy. Po powrocie Zuzi i Moniki do domu usiadłam w nowym fotelu przy oknie i myślałam o tym, co się stało. O tym, jak łatwo można stracić szacunek dla siebie, gdy pragnie się miłości rodziny za wszelką cenę. Przez kolejne dni Monika dzwoniła codziennie. Czasami odbierałam, czasami nie. Nasze rozmowy były krótkie i chłodne. Ona prosiła o powrót. Ja odmawiałam. Ona tłumaczyła, że Jakub się zmienił. Ja mówiłam, że już za późno. W piątek przyszedł do mnie sam Jakub. Portier zapytał, czy go wpuścić. Niech pan go wpuści, ale niech zostanie w holu, powiedziałam. Zeszłam na dół. Jakub wyglądał źle. Nieogolony, zmęczony, nerwowy. Pani Krystyno, może porozmawiamy? Słucham. Przepraszam za to, co się stało. Zachowałem się źle. Tak, zachowałeś się źle. Chciałbym, żeby pani wróciła. Dom bez pani nie funkcjonuje. Dom bez służącej nie funkcjonuje, rozumiem. Nie o to mi chodziło. Właśnie o to ci chodziło. I o to chodzi nadal. Jakub przesunął ręką po twarzy. Dobrze, niech pani stawia warunki. Co pani chce? Chcę szacunku. Chcę być traktowana jak członek rodziny, a nie jak gosposia.
Chcę mieć prawo do opinii i prawo do godności. Zgoda. I chcę, żeby Monika sama mi to powiedziała. Nie ty. Ona. Że zrozumiała swój błąd i że naprawdę żałuje. Ona żałuje. Nie słyszałem tego od niej. Jakub skinął głową i wyszedł. Wieczorem przyszła Monika. Tym razem nie prosiłam, żeby została w holu. Wpuściłam ją do mieszkania. Usiadła na kanapie i przez długą chwilę milczała. Ładnie tu masz, powiedziała w końcu. Dziękuję. Mamo, przepraszam. Za co konkretnie? Za to, że nie stanęłam w twojej obronie. Za to, że zgodziłam się na ultimatum. Za to, że pozwoliłam Jakubowi cię tak traktować. I za co jeszcze? Monika spojrzała mi w oczy. Za to, że zapomniałam, kim jesteś. Że jesteś moją matką, która poświęciła mi całe życie. Że nie jesteś moją pracownicą, tylko członkiem rodziny. I że zasługujesz na szacunek i miłość, a nie na bycie wykorzystywaną. Skinęłam głową. Czy Jakub też to rozumie? Jakub zrozumiał, że bez ciebie nie dajemy rady i że zachował się podle. To nie to samo, co zrozumienie, że jestem człowiekiem, a nie przedmiotem. Ale zrozumie. Dam mu czas. Patrzyłam na córkę i widziałam w niej znów tę małą dziewczynkę, którą tak kochałam. Ale widziałam też dorosłą kobietę, która musi nauczyć się stawiania granic własnym mężowi. Monika, czy ty naprawdę chcesz, żebym wróciła? Czy tylko potrzebujesz pomocy w domu? Chcę, żebyś wróciła, bo jesteś moją mamą i bo bez ciebie nic nie jest takie samo. A Zuzia? Zuzia płacze każdego wieczoru, że nie ma babci. To był cios poniżej pasa, ale skuteczny. Jeśli wrócę, powiedziałam to na nowych zasadach. Jakich? Będę współlokatorką, nie służącą. Będę pomagać w domu, bo chcę, a nie dlatego, że muszę. Będę miała prawo do opinii, do swojej przestrzeni, do szacunku. Zgadzam się. I będę miała prawo odejść w każdej chwili, jeśli Jakub wróci do starych nawyków. Zgadzam się. I jeszcze jedno. Zachowuję swoje mieszkanie. Nie sprzedam go, nie wynajmę. Będę miała gdzie wrócić, jeśli znów będę musiała. Monika skinęła głową. Rozumiem. Chcesz mieć pewność, że nie jesteś zależna od nas. Dokładnie. Chcę mieć wybór. Następnego dnia przeprowadziłam się z powrotem. Jakub pomógł mi wnosić rzeczy i był wręcz nadmiernie uprzejmy. Zuzia skakała z radości. Przez pierwsze tygodnie wszystko było prawie idealne. Jakub traktował mnie z szacunkiem. Monika była czuła i wdzięczna. Zuzia była szczęśliwa. Ale ja czułam się inaczej niż rok temu. Nie czułam się już bezbronną wdową, która potrzebuje ochrony rodziny. Czułam się niezależną kobietą, która wybrała życie z rodziną, ale mogła też wybrać życie bez niej. Ta świadomość zmieniła wszystko. Gdy Jakub próbował wrócić do starych nawyków, a próbował kilka razy, wystarczyło, że spojrzałam na niego i powiedziałam spokojnie: Pamiętasz, jak to się skończyło ostatnim razem? Szybko się wycofywał. Monika nauczyła się brać moją stronę w sporach z mężem. Nie zawsze, ale często. To było postępem. A ja nauczyłam się czegoś najważniejszego.
Że szacunek trzeba sobie wywalczyć, że nikt nie da ci godności, jeśli sam jej sobie nie wymówisz, że czasami trzeba być gotową stracić to, co kochasz, żeby ocalić to, kim jesteś. Dzisiaj, pół roku później, nasze relacje są lepsze niż kiedykolwiek. Nie dlatego, że wszyscy się zmienili, ale dlatego, że zmieniłam się ja. Przestałam być desperacko potrzebującą miłości matką i stałam się kobietą, która miłość oferuje, ale nie błaga o nią. Mieszkanie na Saskiej Kępie nadal jest moje. Czasami, gdy potrzebuję przestrzeni, spędzam tam weekend. Monika już się nie denerwuje, Jakub nie komentuje. Wszyscy wiedzą, że mam wybór. I to jest najważniejsze. Mieć wybór. Być w rodzinie, bo się chce, a nie dlatego, że się musi. Być szanowaną, bo na to zasługujesz, a nie dlatego, że o to błagasz. Czasami myślę o tamtym listopadowym wieczorze, gdy pakowałam walizkę. O determinacji, którą wtedy poczułam. O strachu w oczach Moniki, gdy zrozumiała, że naprawdę odchodzę. Nie żałuję tamtej decyzji. Przeciwnie, jestem z niej dumna. To był moment, w którym odzyskałam siebie. Moment, w którym przypomniałam sobie, że jestem więcej warta niż rola służącej we własnej rodzinie. Zuzia ma teraz 3 latka i często pyta mnie o różne rzeczy. Wczoraj zapytała: babciu, dlaczego czasami mieszkasz u siebie? Bo czasami wszyscy potrzebujemy swojego miejsca, skarbie, odpowiedziałam. A jak będę duża, to też będę miała swoje miejsce. Będziesz miała swoje miejsce i swój wybór i nikt nigdy nie będzie mógł ci ich odebrać. Skinęła główką, jakby rozumiała. Mam nadzieję, że gdy dorośnie, będzie kobietą, która nigdy nie pozwoli nikomu traktować się jak służącą. Kobietą, która będzie wiedziała, że zasługuje na szacunek i miłość, a nie na wykorzystywanie. I że jeśli kiedyś sama zostanie matką, będzie pamiętała, że rodzice to nie rzeczy, które można użytkować do wyczerpania. To ludzie, którzy zasługują na godność, niezależnie od wieku. Bo tego właśnie nauczyłam się w tym trudnym roku, że wiek nie oznacza bezradności, a miłość rodzinna nie usprawiedliwia braku szacunku i że czasami trzeba odejść, żeby móc wrócić na swoich warunkach. Teraz, gdy siedzę w swoim ulubionym fotelu przy oknie i patrzę na park za budynkiem, często myślę o innych kobietach w moim wieku. O tych, które mieszkają z dziećmi i cierpią w milczeniu. O tych, które boją się powiedzieć nie z obawy przed samotnością. O tych, które myślą, że nie mają wyboru. Chciałabym im wszystkim powiedzieć: macie wybór. Zawsze macie wybór. Nie pozwólcie nikomu, nawet własnym dzieciom, traktować się jak meble, które można przestawiać wedle uznania. Wasza wartość nie zależy od tego, jak bardzo jesteście potrzebni innym. Zależy od tego, jak bardzo szanujecie siebie. W zeszłym tygodniu spotkałam w parku panią Ewę, moją nową sąsiadkę.
Ma 65 lat i opowiedziała mi podobną historię. Syn oczekuje, że będzie bezpłatną opiekunką do jego trojga dzieci, a gdy próbuje protestować, grozi jej, że ograniczy kontakt z wnukami. Ale co mogę zrobić? Pytała ze łzami w oczach. To moje jedyne wnuki. Bez nich zostanę całkiem sama. Opowiedziałam jej swoją historię. O ultimatum, o walizce, o 22 nieodebranych połączeniach. I wiesz co? Powiedziałam na koniec. Teraz mam lepszy kontakt z wnuczką niż kiedykolwiek, bo ten kontakt jest prawdziwy, niewymusony. I mam szacunek całej rodziny. Pani Ewa słuchała z szeroko otwartymi oczami. Ale czy nie było ci straszno? Zostać samej? Było, przyznałam. Ale straszniejsze było życie bez godności. Dałam jej swój numer telefonu i powiedziałam, że może dzwonić, kiedy potrzebuje rozmowy. Czasami potrzebujemy kogoś, kto nas wzmocni, kto powie nam, że mamy prawo do szacunku. Wczoraj wieczorem Monika przyszła do mnie z herbatą i ciastkami. Nasz nowy rytuał. Siadamy razem raz w tygodniu i rozmawiamy. Prawdziwie rozmawiamy. Nie tylko o sprawach domowych czy dzieciach. Mamo, powiedziała, chciałam ci podziękować. Za co? Za to, że mnie obudziłaś. Za to, że pokazałaś mi, jak źle się zachowywałam. Patrzyłam na moją córkę, na kobietę, która nauczyła się szanować swoją matkę. Ale co ważniejsze, nauczyła się szanować siebie w relacji z mężem. Wiesz, ciągnęła, po tym jak odeszłaś, zaczęłam zastanawiać się nad wieloma rzeczami. Nad tym, jak Jakub traktuje mnie, jak ja traktuję siebie. I zrozumiałam, że jeśli pozwalałam mu tak traktować ciebie, to znaczy, że gdzieś głęboko pozwalałam mu nie szanować też mnie. I co teraz? Teraz ustanawiamy nowe zasady. Nie tylko w relacji z tobą, ale w ogóle w domu. Jakub się uczył, że może dominować, bo nikt mu nie stawiał granic. Ale granice można ustanowić w każdym momencie. Uśmiechnęłam się. To najmądrzejsza rzecz, jaką powiedziałaś od dawna. Nauczyłam się od najlepszej. Odpowiedziała, ściskając moją dłoń. Tej nocy, leżąc w swoim łóżku, w swoim pokoju, w domu córki, ale wiedząc, że mam też własne mieszkanie, własne życie, własne wybory, poczułam coś, czego nie czułam od śmierci męża. Pełną satysfakcję z siebie. Nie jestem już kobietą, która błaga o miłość. Jestem kobietą, która miłość oferuje, ale na swoich warunkach. Nie jestem już matką, która boi się zostać odrzucona. Jestem matką, która wie, że zasługuje na szacunek. I może to jest najważniejsza lekcja, jaką mogę przekazać Zuzi, że każdy człowiek, niezależnie od wieku czy sytuacji życiowej, ma prawo do godności. Że nikt nie może cię zmusić do bycia kimś, kim nie chcesz być. I że czasami największym aktem miłości dla siebie i dla innych jest powiedzenie nie i odejście. Bo dopiero gdy pokażesz innym, że jesteś gotowa żyć bez nich, nauczą się cię cenić. Dopiero gdy udowodnisz, że masz wybór, zaczną traktować cię jak równorzędnego partnera, a nie jak rzecz do wykorzystania. Mam 58 lat i dopiero teraz naprawdę zaczęłam żyć. Dopiero teraz zrozumiałam, że wiek to nie powód do rezygnacji z marzeń, z godności, z prawa do szczęścia. To tylko liczba, która nie definiuje tego, ile jeszcze możesz osiągnąć. Za oknem wschodzi słońce nad Warszawą. Nowy dzień, nowe możliwości. Dzisiaj jadę z grupą seniorów na wycieczkę do Kazimierza Dolnego. Jutro mam spotkanie klubu książki. W weekend Zuzia zostaje u mnie na noc i pójdziemy razem do zoo. Moje życie jest pełne, bogate, satysfakcjonujące. Nie dlatego, że mam rodzinę, która mnie potrzebuje, ale dlatego, że mam rodzinę, która mnie szanuje. I dlatego, że sama siebie szanuję. A ta walizka, którą pakowałam tamtego listopadowego wieczoru, stoi teraz w mojej szafie w mieszkaniu na Saskiej Kępie. Zawsze gotowa. Zawsze przypominająca mi o tym, że mam wybór. I to jest najlepsza rzecz, jaką można mieć w życiu. Świadomość wyboru. Świadomość, że można odejść, więc można też zostać na swoich warunkach. To jest moja historia. Historia kobiety, która odmówiła bycia służącą we własnej rodzinie. Historia matki, która nauczyła córkę szacunku przez pokazanie jej, co się dzieje, gdy tego szacunku brakuje. I gdybym miała to wszystko przeżyć jeszcze raz, zrobiłabym dokładnie to samo. Bo czasami trzeba być gotową stracić wszystko, żeby odzyskać siebie.